Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dziś zajmę się bieleniem drzewek owocowych. Z tego co wyczytałem, to właśnie dobrze, żeby były pobielone na ten przełom zimy i wiosny, bo wtedy wolniej się kora nagrzewa, bo kora ciemna to łapie słońce, dostaje taki impuls, puszcza pąki, potem przychodzą mrozy. No i to się wszystko obsypuje. I miałem tak właśnie w zeszłym roku z morwą, tak ładnie obrodziła tych pąków, wszystkiego miała pełno. Przyszedł mrozek, wszystko szczerniało i obleciało. Także żeby im trochę pomóc, to dzisiaj pobielimy je wapnem. Pogoda zapowiada się całkiem niezła, bo ma być nawet 5 stopni dzisiaj. Noce są mroźne, ale w dzień na plusie, a też tak wyczytałem, że właśnie dobrze, żeby chociaż 4 stopnie były, kiedy się to bieli. Pobielę tym samym wapnem, co i w kurniku maluję. Czy grzędy, czy ściany, z tego co wyczytałem na opakowaniu, to ono się nadaje do ogrodnictwa również. No to ono jest płynne, tylko rozmieszać i można malować. Powiem Wam, że ja sam się czuję jak takie drzewko owocowe, co już puściło pąki i przyszedł mróz, bo jak tą wystawkę się stawiało, to było, wiecie, 9-10 stopni, można było robić bez kurtki. Słoneczko, przyjemnie, człowiek nałapał tej witaminy D3, czy jaka tam jest od słońca, i już tak puścił człowiek pąki. A tu znowu mrozy, zima przyszła i się zapowiada, że trochę potrzyma. Takie mrozy w nocy, jak rano się oporządza, to najgorzej. Wszystko pomarznięte, tylko on teraz to ma najwięcej energii. Za to mi ten mrozek to odebrał całą energię i taką radość. Ale jeszcze troszkę, jeszcze troszkę ta radość przyjdzie na wiosnę ze zdwojoną mocą. Także co, bierzemy wapno i malujemy. Jeszcze tylko słówka a propos wczorajszego dnia, że tak wszystkie akumulatory mi padły naraz, szczególnie w Lublinie, bo to nówka sztuka. Dzisiaj rano zaszedł pan sąsiad, mówi, to samo u niego było wczoraj. Akumulatory padły, wszystko trzeba było ładować, samochody nie chciały odpalić. Jakiś znajomy mi napisał, że wczoraj miał to samo. Ja nie wiem, jakieś pole elektromagnetyczne było, jaka kometa przeleciała, czy co? Przecież takich mrozów po minus 20 to nie było, a Skodzina to jak były i duże mrozy, to bez problemu odpalała. No takie coś się porobiło, wszystkie akumulatory padły. Dobrze, że ożyły. O właśnie, i w motorku też się ładnie naładował. Że ładnie się naładował, to jedno, ale podejrzewam, że jego odpalenie po zimie to nie będzie takie proste. Pewnie trzeba by go tam odpowietrzyć czy coś, no bo się trochę zastał. Nawet nie słychać, żeby miał zatrybić, tylko tak o kręci, kręci i nic nie idzie do przodu. O, ten łobuz przestał szczekać na motorek. No to dobrze. Dobra, nie ma go co tam kręcić jakoś mocno i tak się teraz nie będzie I tak się teraz nie będzie jeździło, trzeba go schować do garażu, a bliżej wiosny się zrobi trochę cieplej, to się pomyśli, jak go ogarnąć, żeby odpalił w miarę łatwo. To chyba wszystko mam już uszykowane do tej jakże skomplikowanej operacji. Wkrętaczka z tym mieszadełkiem, wapno, mniejsze wiaderko, żeby sobie przelać, pędzelek. Teraz tylko odłożyć statyw. Na statyw odkładam okulary, kamerę też gdzieś dalej, bo ja siebie znam. Znając życie, to zaraz bym wymalował i kamerę, i okulary, a potem to ciężko doczyścić taki obiektyw czy szkła, jak już przeschnie. Teraz najlepiej to wtyknąć do końca i dopiero kręcić. No i raz, dwa powinno pójść. Mamy już wymieszane na elegancką, jednolitą masę. To przelewamy sobie do mniejszego wiaderka. Tyle może starczy, bo te moje drzewka owocowe to są mizerne, malutkie. No co zrobić, taka gleba. Ale dzisiaj pooglądałem sobie pana, który właśnie gospodarzy. Tam na YouTubie był film. Chyba ktoś na grupie nawet ten film polecił, na naszej grupie z lasu. Dzisiaj miałem rano trochę czasu i sobie obejrzałem. No i tam właśnie pan opowiadał, że najlepsza sprawa na użyźnienie gleby takiej lichej to jest puścić na nie zwierzęta, najlepiej jakieś przeżuwacze. Pan miał akurat troszkę owiec, no i tam pięknie ta ziemia mu zaczęła rodzić i ma eleganckie pastwiska i te owce są cały czas na polu, mają taką budę na kółkach najprostszą, to dosyć pierwotne zwierzęta jak kozy i tam sobie świetnie radzą i przez parę lat mu się bardzo dobrze ta ziemia użyźniła. No coś trzeba będzie kiedyś pomyśleć, o ile będę chciał, no wiecie, no trochę użyźnić te pola. Może kiedyś tam pan miał pastuch elektryczny i siatkę leśną puszczoną i to zdawało egzamin. Nawet pan mówił, że tam wilki bodajże były w okolicy, to nie dają rady, bo te ponoć psowate, jak Jedziu, który tutaj się tarza w trawie, to bardzo nie lubią tych pastuchów i ten prąd nawet mały bardzo im przeszkadza. No dobra, pierwsze drzewko z grubsza pomalowane, ładnie kij trzyma. Zastanawiam zawsze, jak są te kije, czy te sznurki się nie będą wrzynały, ale na razie się nie wrzynają. Co tu jeszcze mamy do pomalowania? Tu jabłonkę i tu jabłonkę i będzie można iść lecieć tam na stronę do kur.
I trzy drzewka pomalowane. Chwila, moment, szybciutko to idzie. A cztery drzewka nawet, bo jeszcze mi się przypomniało, że tutaj koło drewna mam jedno. A wiecie, że już nawet nie pamiętam, co to jest? Jakaś wiśnia czy coś? No mam nadzieję, że odbije w tym roku. A tutaj o, przy okazji drewna, już całą jedną budkę wypaliłem, już za drugą się biorę, ale to już luty, także wiele pewnie z tej budki nie zejdzie, szczególnie, że tu jest więcej grubych, to się dłużej palą, bo tutaj to masa takich cienkich patyków była. Coś jeszcze chciałem powiedzieć. Aha, ten pan, o którym wam mówiłem, a dobra, co będę opowiadał, wrzucę wam link do tego filmu w opisie, ale też tam właśnie mówił, że wcześniej dużo drzewek sadził owocowych, w ogóle nie chciały mu rosnąć, póki tych owiec tam nie wpuścił, to wszystko poszło do przodu. To jak coś, to link w opisie filmu. Ciekawy taki filmik, jak tam sobie można gospodarować na słabych ziemiach, a pan to wiedzę ma, bo tam studia skończył chyba o tej glebie czy takich rzeczach. Dobra, co nam zostało? No po drugiej stronie, tam gdzie kury kaczki są i reszta bandy. Bo tutaj to się narobiło tych drzewek owocowych w tym roku. Te śliwki wysokie pewnie by trzeba było przyciąć, tylko chyba jeszcze jest za zimno, żeby te owocowe przycinać. Też się muszę dowiedzieć, wszystkiego się trzeba nauczyć, ale tu coś Edziu polubił kopać. Dziurę tu kopię i kopię, pewnie to nie za dobrze, zaraz trzeba będzie przysypać. Tutaj mamy śliwki, tutaj są chyba morwy takie małe. Tu są różne drzewka owocowe i o tą morwę trzeba będzie dobrze pomalować, bo ona w zeszłym roku mi zrobiła taki numer, że ładnie puściła, a potem wszystko szczerniało i obleciało. Ale tak jak nawet widać po niej, przyrosty ma duże, bo tak mi się wydaje, że dotąd gdzieś jest stara ta gałąź, to ile puściła w tym roku. Tylko też to jakoś pewnie dobrze by było poprzycinać. Z tym przycinaniem to się przekonałem na przykładzie pomidorów. Co pan sąsiad mi poprzycinał, to piękne, duże, dorodne pomidory. Tam, gdzie ja poprzycinałem nie za bardzo tak jak trzeba, to malutkie, zielone opadały. O, jest duża różnica, tylko trzeba umieć, no. Perełka, przestań zaczepiać te gołębie. Nawet nie zaczepiać, ale tam się kręcić wkoło nich, bo one się boją. Na szczęście dzisiaj krata zamknięta, ale już schudła trochę, to już na tą kratę wskakuje znowu do góry, do nich. A był taki okres w zimie, że nie dawała rady wskoczyć. No to i tutaj coś zmalujemy. Tą morwę to na pierwszy rzut, żeby i w tym roku nie zrobiła takiego numeru, bo morwy to ja bardzo lubię, a gdzieś dostać owoce morwy to bardzo rzadko bywa, nawet na targu, nie wiem, może z raz czy dwa tylko widziałem, a w sklepach to chyba nigdy. A bardzo lubię, bardzo lubię, bo u babci kiedyś za dzieciaka to się zbierało tych morw, takie wielkie drzewo tam rosło i tak pięknie owocowało. No ale to było drzewo ogromne, a owoców to miało tyle, że aż się gałęzie uginały.
Oj tam, starsi koledzy to ponoć i wino z tego nieraz robili, to też chwalili. Ale ja wtedy to byłem dzieciak, to nie dane mi było spróbować. Ale ciekawa sprawa, jakby morw dużo się narobiło, można by i spróbować coś zrobić takiego. Cześć Perełka, uważaj, bo się zaraz umalujesz. Jak zwykle się malujesz na czarno, nie wiadomo czym. Jak węglem u Morusana nieraz przychodzisz do chałupy i się kładziesz w pościel, to dzisiaj mi pobielisz pościel wapnem. Perełka, no weź, jeszcze za pędzel mi łapiesz. No weź, no zaraz będziesz cała umalowana, przesuń się. To nie dla kota takie wapno. I wymalowane elegancko. Znaczy pewnie niebawem się dowiem z komentarzy, że nie elegancko, no ale lepiej tak niż wcale. Te niskie gałązki, szczególnie w tym drzewku to widać, to Balbin z kolegami, koleżankami, kaczor też lubi, sobie przychodzą i je łamią i je sobie dziubią. Ale o, tu już dużo pąków poszło. No już są przebłyski tej wiosny, są, której się nie mogę bardzo doczekać. Perełka polatała sobie po gołębniku, ale już na szczęście jej się znudziło i poszła. Teraz próbuję odpalić motor. Perełka, cię popchnę, może na pych zapali. Byś tam pokierowała. Dobrze idzie, nie wiem czemu na motorze bardzo lubi siedzieć. Widocznie te siedzenie jej pasuje. No i tutaj wszystko też pomalowane. Pewnie można by trochę wyżej. A, biorę szpadelek, tą dziurę zakopię, bo tam korzenie na wierzchu, to pewnie na zimę nie za zdrowo. I tutaj pigwę mam. Ta pigwa też ładnie rośnie. To niech sobie rośnie i niebawem z tym drewnem trzeba będzie zrobić porządek. Dużo osób pisało w komentarzach: ty leniu, potnij te stare palety, będziesz miał do palenia, a nie kupował drewno. No, pewnie coś w tym racji jest, ale raz, że jest dużo gwoździ, a dwa, też mi ktoś dał znać i dziękuję bardzo za tą wiadomość, że zapalenie paletami to jest mandat z 500 zł albo i lepiej. Także wiecie, na filmy to się takie rzeczy nie nadają, dlatego wolę to oddać. Za 500 zł to ja tyle drewna sobie kupię na całą tą drewutnię. Znaczy, no kupię gałęziówkę i trzeba będzie ją przerobić, wiadomo. Takiego już gotowego, porąbanego to za tyle się za dużo nie kupi. Ze dwa ile? Z 2,5 metra bym kupił gotowego, porąbanego, a takiej byle jakiej gałęziówki to dużo, dużo więcej. I korzenie przysypano. Oczywiście ziemię się ruszyło, to się kury zleciały. Perełka, ty to masz dzisiaj jakieś ADHD. Wszędzie cię pełno, jeszcze przed chwilą to po dachu, po chałupie chodziła, znaczy tutaj po wystawce, po tym tarasie. Jeszcze z kurami się będziesz ganiać? No jak było tak całkiem zimno, to całe dnie przespała. A teraz troszkę słońce wyszło, O, indyk się nią zainteresował, ale też podchodzi z respektem. Może też mu już kiedyś łapą machnęła. Kto to wie? A indyczka? Indyczka tutaj chodzi. I tak jak chodzi sobie spokojnie, to nawet już za bardzo nie widać, żeby kulała. Ale jak się właśnie rozpędzi, o tak jak teraz, to jest luz. Ale jak się rozpędzi, to widać jeszcze, że trochę kuleje. Ale nie jest gorzej, tylko lepiej. No to najważniejsze. Ale tak widzę, że chyba delikatniej spuchła ta druga noga. I już na następny dach włazi. Perełka. To już dawno tak nie latała po wszystkich dachach. Coś jej się tam stało. Też wiosnę poczuła może. Kawalera szuka. No ale nic z tego nie będzie, bo już tam perełka jest dawno po zabiegu. A teraz była na szczepieniu u pana weterynarza. Właśnie pan mówił, że bardzo ładnie jej się tam wszystko pogoiło, nie ma żadnych przepuklin, żadnych tam jakichś komplikacji. No i całe szczęście. A tutaj ta banda coraz częściej na dwa obozy się dzieli. Kogut tylko z tą białą kurką chodzi, tylko ją depcze, a Grażynka tylko z szarą kurką lata. Niedobrze, kogucie, musisz o wszystkie zadbać. On to nieraz sobie tutaj kino robi. Się tak ustawi i macha ogonem i macha i się cieszy. A one go się wcale nie boją. I bardzo dobrze, ale ci się Irokez zrobił taki blond. No, taki o, na samym środku. Już się umorusałeś gdzieś cały znowu. Mamy jeszcze chwilę czasu, to idziemy ci gotować obiad, bo dzisiaj wieprzowina będzie grana, a wieprzowinę ponoć dobrze chociaż wyparzyć dla psa, bo tam różne jakieś zarazki, robele, czy co tam może w tym być. To wieprzowinę zawsze parzę. No i cały gar mięcha wstawiony. Marchewki myślałem, że mam więcej, a mam malutko, bo to taki króliki zjedzą, to Edziu zje, to się kurą utrze i niedawno kupowałem, już ostatnia marchewka. No ale będzie miał. Teraz niech się woda zagrzeje, dosypię makaron parę minut, żeby zmiękł i będzie gotowe. I jedzenie już nam się ładnie zagotowało, makaronik rozmiękł, marchewka jeszcze trochę twarda, mięsko się troszkę obgotowało, to mam nadzieję, że wszystkie te niedobre zarazki uciekły. Tylko trzeba poczekać, niech trochę przestygnie, żeby się nam kolega nie oparzył. To chodźcie, przejdziemy po lesie jeszcze. Kury poczekają z te pół godzinki, 40 minut, zanim pójdą sobie na zielonkę. Albo mam lepszy plan, ciekawszy, nie pójdziemy dzisiaj do lasu, tylko spróbujemy motorek odpalić. Może na pych nam pójdzie, co? Byś pomógł mi pchnąć. A wracając do tego jedzenia jeszcze dla niego, to niektórzy mówią, że panie, to strasznie drogo tak dla psa gotować. No właśnie nie do końca, bo taka lepsza puszka to zdychę czy 12 kosztuje. Mięsko takie to albo jakieś ścinki, albo w promocji gdzieś u rzeźnika, na targu czasami mają, tam piszą Druga kategoria czy coś tam, to za dychę czy 12 to można kilo kupić. Jeszcze mu to rozrobić z jakimiś warzywami, właśnie makaronem czy kaszą, czy tam jakimiś takimi dodatkami, to za kilo wyjdzie nawet mniej niż takie w puszkach. No nie mówię o tych najtańszych puszkach, bo ostatnio widziałem w Biedronce to 3,80 puszka, która miała kilo 20, no to tam ledwo ponad 3 zł za kilogram wychodzi, no to tak nisko to nie zejdziemy. No ale te lepsze puszki to cenowo porównywalnie. Też dostaję lepsze puszki, bo to nie zawsze się chce gotować, nie zawsze będzie promocja, także i suchej karmy też trochę dostaję. Tak różnie, żeby było zróżnicowanie. No dobra, to spróbujemy tą machinę odpalić. Tylko tak, już trochę nią tutaj kręciłem. To wam powiem, że... Edziu, nie szczekaj. To te kręcenie to tak sobie. Nawet nie za ten. Sanie ma? Odciągnięte ma. To widzicie, nie chcę zagadać. A zaraz mu wykręcę cały akumulator znowu. To go spróbujemy pchnąć. Może to coś da lepiej. Dobra, kamera ustawiona na Lublinie. To można próbować go rozepchać. Ale wątpię, czy się uda. Pewnie trzeba porobić tam więcej jakichś trudniejszych rzeczy. Też trzeba będzie się tym zainteresować. Chociaż ten mój poprzedni motorek, to po zimie pamiętam, że na pych go właśnie zawsze odpalałem. I szedł. Edziu, chodź tu popchaj. Albo sznurek jakiś ci założę. To spróbujesz. Jeszcze zaraz go zakręcimy, nic to nie daje. Na tym piachu to się koło ślizga. Nie, jak się na nim nie siedzi, to jest za lekki. Chyba żeby tak usiąść. Nie, dobra, nie ma szans. Ktoś będzie musiał mi pomóc z tym rozruchem. No teraz dobrze by go było zatargać z powrotem. Tą maszynę. No przestań gryźć te opony, no. Oj. To nie skuterek, że go tak łatwo pchać. Jeszcze za piłką chwilę polataliśmy, to mu z grubsza przestygło. To można puszczać całą bandę, bo już się tu przepychają. Balbina cały czas słychać. Gdzie ta indyczka? No i idzie tak, podskakuje trochę na tej jednej nodze, ale jak zwolni, to idzie jej już dużo lepiej. I tym pozytywnym akcentem się z wami żegnam. Zapraszam na jutro na 7 rano. Jutro z samego rana trzeba jechać na targ, bo się zboże kończy dla całej bandy. Ale to już jutro, a na dzisiaj to wszystko. Na razie, cześć!